Witam serdecznie w dniu trzecim na Gardasee. Byłem wyrzucić śmieci. Się zgubiłem na tym osiedlu. Nie wiem, jak wyjść do naszego domku. Pieron wie. A jest tutaj, okej, stoi auto. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj jedziemy na miasto rowerami. Najpierw pójdziemy na basen. W międzyczasie drzemka, obiadek. Na spokojnie. Jak będzie się działo coś ciekawego, to się włączę. Kurczę, mieliśmy przygodę z rowerem. Monice podczas jazdy się przebiło, no i nie wiedziała, że jej się przebiło. Dziwiła się, dlaczego jej pomału jeździ rower, <laughs> a tu nie miała powietrza. No i delikatnie się rawka scentrowała. Dobra, wypróbuję to, jak się zjeżdża z górki. Łatkę nalepiłem, pożyczyłem od miłego jakiegoś pana. Mam nadzieję, że do końca naszego pobytu wytrzyma. A ja co? No jadę się opluskać pod koniec dnia w Gardasee. No bo musiałem ten rower pod samą górę jej wepchać. Och, nie jest łatwe życie faceta.
No, coraz bardziej się pokazują te góry.
Dzisiaj spokojny dzień. Po basenie sobie zrobiliśmy drzemkę, to znaczy ja i Jasminka. Jedziemy teraz na miasto gdzieś coś zjeść.
Następnie skręć w prawo.
Zobaczymy, co dobrego będzie. Nie naładowałem sobie baterii do kamerki na głowie, także potem będę kręcił telefonem. Wczoraj jeszcze miałem 100%, a teraz włączyłem i parę, to znaczy 2, 3, no ale może na to, co teraz chcę nagrać, mi starczy. No zjeżdżamy tutaj na naszym kampingu na dół. No dzisiaj piękne niebo przejrzyste. Wczoraj tak jakby to wszystko zamglone było, a dzisiaj jest mega. Wiesz co? Myślę sobie skoczyć dzisiaj do Gardasee.
Też o tym myślałam.
Wczoraj sobie skoczyłem tylko na parę minut, a dzisiaj sobie skoczę na nieco dłużej.
No to w drodze powrotnej możemy, ja będę trzymała Jasminkę, a ty możesz skakać.
Tylko że ja nie mam... A dobra, skoczę w spodenkach, bo nie mam kąpielówek.
Aha, no to ty w tych nie skakuj. Żal. Już ty w nich chodzisz od 5 dni.
Nie, od 3.
Nie masz już więcej.
No, także tak jak słyszycie, od 3 dni chodzę w jednych spodenkach.
Aha, to co to nagrywa?
No.
Tu jest nasza recepcja. Sprytnie ją omijamy. O, tutaj jeszcze na tym basenie nie byliśmy. A patrz, jaka tutaj jest fajna. Dobra. Entschuldigung.
Die Randalen. Oh, Entschuldigung. Hm? Was sind von da?
No, znowu przepali sprzęgło. Każdy tutaj na tych górkach w tym kempingu przepala sprzęgła. Dobra, 2 minuty już trwa to moje nagrywanie, więc się rozłączam i się włączę, jak będzie coś ciekawego. Ej, zobaczcie, co mi się udało znaleźć we włoskim Carrefourze. Karpackie. W Polsce nigdy takiego piwa nie widziałem w tej postaci, to znaczy widziałem karpackie, ale nie mało taką puszeczkę. Dobra, zajmę się teraz konsumpcją tego, bo ciepło jest i mi się zagrzeje. Jesteśmy tu na takiej promenadzie. Pokazywałem to chyba wam już wczoraj. No ale ładnie jest, to zobaczycie jeszcze raz, nie? Poniedziałek, pełno młodych ludzi, nie wiem, nikt tu nie pracuje czy co? Szkoda, że nie wziąłem kąpielówek, bo naprawdę bym sobie skoczył do tej wody. A tak to tylko nogi do wysokości ud mogę pomoczyć. I też to zrobię zaraz. Ale najpierw karpackie. Piękny zachód słońca nad jeziorem. Zwieńczeniem dzisiejszego dnia będzie moja kąpiel, tak jak i wczoraj. Dzisiaj mało wam nagrywałem, bo w sumie nic ciekawego nie było. Byliśmy w tych samych miejscach co wczoraj. Nic ciekawego nie jedliśmy. Także no nie było co nagrywać. No co, no dzisiaj z tym rowerem. Mam nadzieję, że nie zejdzie. Nieco, tak jak wspominałem wcześniej, jest zwichrowana rawka, ale dobrze z przodu, a nie z tyłu. Także zażyję kąpieli pod wieczór i zmykam do domu. Ale pięknie tutaj, no jakby ktoś mi dał pracę, mieszkanie, to mógłbym się tu przeprowadzić. W sumie od maja do października po pracy mógłbym się kąpać w tym jeziorku. Jest tu pięknie. Powtarzam wam to w każdym kolejnym filmie. No ale no, nie kłamię. Każdemu polecam tu przyjazd. No, od razu lepiej zażyć po takiej kąpieli. Super.
Żegnam się z wami. To co zawsze. <laughs> Jak się spodobało, to zapraszam na kolejny odcinek, który ukaże się jutro. Codziennie wam puszczam coś. Trzymajcie się. Siema, siema. Godzina 8, zjeżdżam sobie do supermarketu po śniadanie, kupić coś, bo w lodówce pustki. Aha, tu jest zakaz. Pokazuje mi murzynek, że muszę jakoś inaczej zjechać. Gdzie ja tu teraz nakręcę? Nie nakręcę. Muszę na wstecznym. Dobra, rozłączam się, bo mam nieodpiętą przyczepkę na rowerze i muszę dosyć uważać. Do potem. No to tak jak wspominałem, jadę teraz do marketu na zakupy śniadaniowe i potem lecimy na prom. Promem będziemy się przemieszczać na drugą stronę Gardasee. Lecimy do mojego znajomego z pracy i tam sobie pozwiedzamy. Podobno prawa strona jeszcze ładniejsza niż lewa jest. Zweryfikujemy. Miasteczko, nie wiem, Bardolino, Bordolino, coś takiego, coś na B. Tutaj miasto Salo i to, w którym byliśmy przedwczoraj, już w sumie znamy i chcemy zobaczyć czegoś nowego. Na ulicach jeszcze pustki, ludzie śpią. Wtorek. Nie wiem, czy tu ktoś pracuje. W Niemczech każdy zapierdziela, a tutaj raczej nikomu się nie śpieszy. Dobra. O, coś jedzie. Super na market o nazwie Konad, a ja głupi wpisywałem w nawigacji Konrad i nie mogłem tu trafić. Jeszcze przez K pisałem. Także co nad? Muszę następnym razem wpisać. Co nad? Piszę cetrioli. Cetrioli to chyba ogórki, nie? Oryginalne włoskie 117. Wezmę na śniadanka takiego. Z pomidorami mi się udało. Taki gruntowy na pewno lepszy niż taki afrykańskich rozmiarów.
No i dobra, kładziemy. Frutta to są owoce, verdura to są warzywa. A, zapomniałem numeru. Jaki to numer? 117. 117. O! 28 cencików, taki ładny gruntowy ogórek. Tanioszka. Dobra, banany mamy, bułki mamy, rogaliki mamy. Co tu miałem jeszcze kupić? Jakąś szynkę i ser. I wodę. Woda idzie jak piwo. Gdzie tu jakieś sery? Non frizzante. Non frizzante oznacza bez gazu. Tutaj się ładnie po włosku spytałem panie, o, nawet jest baby, to Jasminka będzie mogła pić. To bierzemy zgrzewkę i do kasy. Co tu więcej kupić? Tyle, starczy. Oj, trzeba uważać w tym Konradzie. Kasjerka chciała mnie na dychę oszukać. Za zakupy wyszło 13. Ja jej daję 20, ta mi się pyta, czy mam 3 euro, daję jej to 3 euro, a ta mi reszty nie wydaje. I stoję tak przy tej kasie i czekam na tą dychę. No ale w końcu pokazuję jej na palcach, bo po niemiecku nie umiała, że 10. No i och, mówi, pardon. Pardon, to chyba przepraszam, nie? <laughs> Powinienem się nauczyć jakichś podstawowych zwrotów po tym włosku, bo słabo u mnie. Co ja umiem? Buongiorno, arrivederci, tre to 3. No i tyle. A i grazie. Okej, my już po zakupie biletu. Koszt takiego biletu w obie strony to 39 euro. Za dziecko się nie płaci. Ile tu jeszcze? Plus minus. O, tam już chyba płynie po nas. Ciekawe, jak długo trwa ta przejażdżka.
45 minut.
O!
Pytaj mnie. No, co byś chciała jeszcze?
No podjechała nasza taczka. Fajnie tutaj.
No weź ten wózek po prostu.
No, biorę wózek. Ciekawe, czy piwko można tu zamówić. I startujemy! Wow, ale turbina daje. 45 minut będziemy tym płynąć. Popierdziela to nawet. Idę na dół. Zobaczę, co tam się dzieje.
Wow, tutaj dopiero czuć prędkość. No mega. A teraz jestem na pięterku. Flaga Włoch powiewa. Wczoraj Włosi chyba wygrali w eliminacjach Mistrzostw Świata, nie? Wydaje mi się, że tak. Zobaczymy, co dzisiaj nasi pokażą z Finlandią. W ogóle niezła afera z tym Lewandowskim. Halo! Halo, Jasminuś! <laughs> Nie no, fajnie na tym stateczku. Żeby mi kamera nie wleciała do wody, bo już smoczek dzisiaj w porcie wyławiałem. No i wylądowali. Zeszli z pokładu i idą sobie taką promenadą wzdłuż miejscowości Garda. Miejscowość się nazywa tak samo jak jezioro. No, starówka dużo ładniejsza niż u nas w Salo.
Większe miasto.
No, większe miasto. Tak, to jest większe miasto. O, jaki ładny piesek zrobił siku.
Claro, umsonst, ne?
Najpierw sobie zrobimy tutaj rundkę, a potem obierzemy cel. Hotel, w którym się zatrzymał kolega. Jasminka, żyjesz tam? Żyje. Coś za cicho siedzi. Czasem, żeby nie usnęła. Nie, ogląda sobie. Fajne te drzewka, to są chyba te platany, nie?
Nie chcemy kupić jakiejś pamiątki?
Nagrywam.
Panie, ja to nie potrzebuję przecież.
Może jakieś krótkie spodenki bym sobie kupił.
O, widzisz?
Dają tu coś za darmo, to czy trzeba kupować?
Ja nie nagrywasz tego, nie?
Nagrywam. <laughs> O, możesz sobie popatrzeć na bransoletki.
A nie możemy wziąć jakiegoś limoncello takiego?
No, potem jak będziemy wracać. <laughs>
A na grubym cieście robią jednak.
O, patrz. Patrz, jakie pizze.
O, tutaj jest Grzegorz nie ucierpi z głodu. My to tam nie mamy gdzie zjeść pizzy.
Nagrywam. Ile tu piwo? A, względnie.
No z Grześkiem i tak pójdziemy gdzieś, nie?
Nagrywam.
I to będziesz musiał tu wycinać wszystko.
Nie, nie, właśnie nie, nic nie wycinam.
No głos wytniesz, puścisz muzyczkę jako sztetetur.
Nie.
Tak się robi.
Nie. O, tu mógłbym mieszkać.
Gdzie dokładnie byś chciał mieszkać?
Dobra. O, tutaj.
W lewo idź. Tak. Lepiej tym cieniem.
No chyba nic za darmo tu nie dają. To wychodzimy stąd. <laughs> Kurde. O, ruch jak na jarmarku w Połańcu.
Ej, Wojtek, mogę
Nie, idziemy, idziemy. O, ktoś tu śpiewa. Nie, jednak nikt. Myślałem, że jakiś uliczny grajek. A tutaj widok z hotelu u Grzegorza. Tam powiewa flaga Włoch, tutaj leci ptaszek. Chill out. Fajny ten hotelik taki. Może za rok się tutaj zatrzymamy. Kto wie.
Już leci?
Leci. Idziemy teraz tutaj się wykąpać na plażę
W miejscowości Garda.
w miejscowości Garda. Tutaj już w towarzystwie Grzegorza i Marcela.
DJ Marcela.
DJ Marcel. Zapraszam na jego kanał. <laughs>
Tak? Marcel, uśmiechnij się.
Co tu jedzą? Co tu jedzą? Dobre rzeczy.
No, tu jest piękny lokal, zobacz, same buteleczki, same alkohole stoją. Widziałeś?
Ten chleb z tą pastą jajeczną jakąś ma specjalną włoską nazwę. No fajnie.
To widziałeś?
O!
No coś dla Wojtusia i
To jest coś dla mnie.
jego kolegi.
<laughs> A tutaj macie taki klif. No my mamy takie po drugiej stronie góry. Takie no naprawdę góry wulkaniczne. A wy macie tutaj taki klif. No też ładnie. Ale te drzewa oliwne mają zapach, nie? Jak kwitną, bo tutaj już takie małe oliwki, one...
Teraz tak, tu nie mamy wyjścia, tam mamy chyba lepsze wyjście, co Marcel? Do wody?
Rozkładamy się gdzieś koło jakichś dziewczyn, nie? <laughs>
No, obok swoich, tak jest. Dobra, jak coś ci się spodoba, to wiesz, to mów.
Ale będziemy pływać zaraz, ojej. Pauza na piwko po pływaniu. Za dużo nie popływałem, gdyż słabym jestem pływakiem. Tutaj Grzegorz z synem lepiej sobie radzą w wodzie. Ja sobie lepiej radzę, o, przy piwku. Zdrowie.
Czy co?
Jest chyba 40 stopni.
O, droga powrotna. Za 10 minut podjeżdża dyliżans pod nas i wracamy z prawego brzegu na lewy brzeg. Z Gardy do Portese. Fajnie spędziliśmy czas ze znajomymi.
Ale kłamie.
Popływaliśmy. Wypiliśmy browarka jednego, drugiego
I trzeci przed nami.
i trzeci przed nami.
Trzeci przed nami. To już w domu każdy za to swoje.
No i jesteśmy już w drodze powrotnej. O, tu jakiś barek jest. Kurde. Ile piwko? Kafeteria. Bierre, bierre. 4 euro. A już dobra, wstrzymam się. Zajadę, to mam w lodówce zimne 0,66.
O. No i lecimy w kierunku Fortezy. O, Jasminka przyszła. Ale jestem głodny, jestem tak głodny. Zjem sobie dzisiaj kurczaka chyba na ciepło. I popiję oczywiście browarkiem. Dobra, jesteśmy już prawie pod naszym kempingiem. Musiałem pchać Jasminkę pod tą górę. Masakra. O, na szczęście mam browara w lodówce. Ostatniego. Dlatego wypiję go, dychnę se chwilkę i jadę do sklepu kupić kolejne browary. I kurczaka. Dzisiaj w ogóle przez cały dzień zjadłem jedną bułkę, trochę chipsów i banana i dwa piwa. To wszystko. Także... Dobra, najpotrzebniejsze zakupy na dzisiejszy dzień. Kurczak, cały kurczak, 6,90, słuchajcie. Bagieteczka z oliwkami, euro coś. Piweczko, eurasek i duży sok, też koło euraska. Padam z głodu, także szybko jadę i konsumuję. A następnie polecę sobie na basen. Witam kolejnego dnia. Wczoraj już jakoś nic nie nagrywałem, dlatego wkrótce powiem, co robiliśmy. Co my wczoraj robiliśmy? O, byliśmy nad Gardą się wykąpać, potem był taki wieczorek dla dzieci z klaunami i z występami. No a potem no, siedzenie na tarasie. Nic specjalnego. W końcu się zmotywowałem i wstałem z rana i pędzę na wykopki. Godzina wpół do siódmej. Także to, co teraz nagrywam, będzie zwieńczeniem wczorajszego dnia, natomiast dzisiejsze nagrywanie, że tak powiem, zacznę już od poszukiwań na plaży. No nic, wczoraj odkryłem w porcie dość długą plażę, troszkę drobniejsze kamyczki, tak to zobaczę tam, co ludzie pogubili. Nigdy nie kopałem w kamieniach, nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale postaram się coś znaleźć. Hej, hej.